Siemanko, ja jestem Tritsus.
Cześć!
Tak, jesteśmy z Doknesem, jak mogliście usłyszeć, naszym ulubionym... E, z, tak, właśnie z naszym ulubionym Minecrafterem.
Minecrafterem z Minecraft.
E, w ogóle Hubert, przepraszam cię, ale jaki ty masz nick?
Ja? No Doknes.
Weź to zmień. Dobra, w każdym razie, jeżeli lubicie Merdera i chcecie więcej Merdera, to zostawcie łapkę w górę.
O co chodzi?
E, tak, bo no, trzeba żebrać. Dobra, Doknes, kim jesteś? Jesteś merderere?
Nie, jestem innocent.
Tak, innocent? No to ten.
No, właśnie ktoś zginął.
Mam nadzieję, że nikt nie zobaczył swoją drogą e, ten, twojego niku.
Nie. <laughs> Okej.
<laughs> Ludzie będą teraz...
Ty nie jesteś mordercą przypadkiem, bo tak za mną dziwnie biegasz, Tritsus.
Ale przecież ktoś umarł, jak już za tą chodziłem, nie?
Ale, ale... Aha, faktycznie, no dobra, ale to ci tylko testowałem, żebyś się przyznał może.
Mm, tak, na pewno się przyznam, jak nie jestem. Lol. Ziomek, czy ty myślisz?
A, lo, lol, lol X D.
Lol.
<laughs> X D. Dobra, e, to ten, ej, bo to jakiś czarny biega, a on jest bardzo niebieski.
Ej, Doknes, napisz coś na czacie.
Nie.
No czemu nie?
No nie chcę.
<laughs> Dobra, nieważne. Zostawmy ten temat i skupmy się, stary, na tym, żeby... <gasps> O nie.
Detektyw, o nie, za...
O nie, ej, tutaj jest!
<gasps> Ej, ej, dobra, to, to jest ten czarny, to jest ten, on jest mordercą.
Uciekaj, Doknes!
Ona jest mordercą.
No wiem. Czekaj. Doknes...
Czekaj, czy nie, czy ona podniosła łuk? To ona jest mordercą, czy nie ona?
No ona...
Ej, gonię ją.
Ale czemu ją gonisz?
Gonię ją!
Co? Czy ty umarłeś właśnie?
To nie ona była mordercą!
A umarłeś?
Nie.
To uciekaj, Doknes, bo obok ciebie umarł chyba typek. A! Stary, zabił mnie!
Kto to był?
Je, zaraz ci powiem, czekaj, gonię ją, gonię ją, gonię ją. I ci powiem. To jest, stary, dziewczynka różowe włosy.
Aha, Bika.
O lol, taka, stary, ale widać, że jest mordercą.
Bika.
Ma czerwone oczy nawet. Jest okropna, dobra, Doknes.
Aha. To patrz, pokażę ci moją taktykę.
No. E, a gdzie ty jesteś? Czekaj.
O nie!
Ja cię znajdę, Doknes. Mam nadzieję, że uda ci się, nie wiem, jakby zabić mordercę i że obydwaj tego nie skopiemy. Doknes.
No, spoko stary, bo ja to na pewno...
Gdzie jesteś w ogóle? O dobra, widzę jakiegoś typka.
No zgadnij.
Martwy jesteś?
O nie, znowu ktoś zginął, nie.
A, no dobra.
Ja żyję.
No to jak mam zgadnąć? Niby gdzie jesteś?
No, musisz mnie znaleźć.
A. A. To jest... E, o nie! Ej, stary, bo mi jest ten, bo mi jest trochę przykro. Bo ja właśnie...
Czemu?
No widzę swoje zwłoki, no.
Aha, ojej.
To jest...
Leci ci łezka po prawym policzku?
Tak, bo ja jestem nikim, no jestem duchem zwykłym.
Jesteś tylko spalonym jeżem.
Dobra, czekaj, chyba widzę morderczyni, ale... O! Dobra, wygraliśmy, Doknes, jakiś czarny Enderman zabił ten.
Kurde, szkoda się. Ja się już przed nią chowałem, no.
Czemu się chowałeś? Musisz być odważny.
Mhm.
Musisz, Doknes, umieć zabić mordercę, a nie się chować przed mordercą. To jest pierwsza zasada Minecrafta. Jakbyś nie wiedział.
No.
Okej. A jak jestem mordercą, to też mam zrobić mordercę?
No wtedy ten zabij się sam.
A, no, no, spoko.
Bo mi inaczej będzie przykro.
O nie!
Co, jesteś mordercą?
Nie, innocentem.
A, no tak. Akurat.
No tak.
To, to ten, to jest, to jest twoja gra ak- aktorska, Doknes.
No nie.
Ja wiem to, że ty tak, o nie, jestem tym, tylko nie to, a tak naprawdę za chwilę...
Myślisz, że... Tylko nie to.
Doknes, to, to brzmi trochę bardziej jak... E, no... Doknes, przestań się lizać, dobra? Jesteś chłopcem zwykłym, a nie...
Ale ja tylko ślinę pociągam.
Ta. No...
No.
Powiedzcie widzowie, czy to jest normalne, że ktoś sobie siedzi i nagle, i nagle zaczyna mlaskać tak, tak strasznie. O nie, ktoś cały czas umiera w ogóle.
Tak jak wczoraj podczas nagrywania tego. Jak to się nazywało?
To, tak, aż, aż dealer musiał zacząć od początku.
Szkoły.
<laughs>
Nieprawda, on zaczął od początku przez to, to, przez to, że ktoś walnął złą kwestię.
Ale stary i tak i tak chciał zacząć od początku przez to twoje mlaskanie. Pi- piszcie Doknes nie mlaskaj w komentarzu teraz. Nawet dam serduszko za to. Może się nauczy wtedy Doknes.
Oho, tak przekupujesz widzów, co?
Oho. No.
Serduszkami. Myślisz, że co, że oni nie mają swojego serduszka?
No, no. Co? No mają, ale fajnie jest mieć dwie, dwa, nie?
No, no.
Ja tutaj w ogóle sztabki zbieram, a ty gdzie jesteś?
A, no tak. Na przykład, na przykład ja mam serce dealera, bo je zdobyłem.
Tak?
No.
W sensie pod, poderwałeś go?
Znaczy nie chcąc, nie chcąc go zdobyłem, tak to ujmę, sprecyzuję może o.
Aha. O, tutaj w ogóle jest jakaś chyba skryta, ale nie, tutaj jednak nie jest dobra. Doknes, gdzie ty jesteś? Chcę cię zabić.
Na drugim pie... A co, jesteś mordercą?
Bo zaraz będę, zaraz będę miał łuk, nie? <laughs> Nie jestem mordercą. Ale z łukiem mogę cię też zabić, nie?
Aha. No to ja ci mogę mówić ciepło, zimno.
Okej. Ja chodzę z jakimś drugim typkiem, który też ma łuk.
Bo na razie to... O!
Co?
Czarny, czarny mnie zabił.
Cały czarny, białe oczy?
No.
Eee, a gdzie?
Na górze.
Czy on jest tutaj?
No.
No, widzę go. O nie! Doknes!
<laughs>
A nie! Doknes! Jak on to uniknął, no?
Jak ty go nie trafiłeś, może lepiej zapytać, co?
Nie! No, stary, no nie moja wina. To po prostu on cheatuje. No, nie Doknes, no! Widzicie? Te, tak to jest.
I co, jaki dasz tytuł? Doknes mlaskał mi na nagraniu, albo do...
Do, nie, da, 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 dam tytuł e, to koniec Doknesa.
Doknes połykał ślinę na nagraniu. No nie, no to ile już było takich tytułów? M W K już pięć razy chyba taki zrobił.
Tak?
<laughs> Tak.
Serio? No, nie wiem, a, ale czemu?
Pierwszy był koniec dealera, potem były same moje końce u M W K.
Czemu on ta robi takie tytuły? Ale u mnie gramy w Merdera, więc to się kojarzy, że jesteś skończony, bo na przykład ten, stałeś się złą osobą, albo, albo kogoś zamordowałeś, albo ktoś ciebie.
<laughs> Bo mnie nienawidzi. Dobra, napi- O! Dostałem invisibility.
No przed chwilą na przykład cię zabił merder.
I, a- ale ludzie giną.
W sensie na poprzedniej rundzie. I to był koniec Doknesa prawdziwy, nie?
Mm, no nie, no bo jeszcze nie jest koniec.
No ale ile u ciebie było takich filmów? Ostatnio był nawet jeden.
Że co? A, że koniec.
<laughs> Koniec.
<laughs> To faktycznie.
<laughs>
Ale, a wiesz w ogóle, kogo był pierwszy koniec?
O! No, u kogo?
No pie pierwsze to był u mnie koniec dealera.
Tak?
Następnego dnia było już M W K. Koniec Team Przyjaźń. Poleciał z grubej rury.
<laughs> No jak dealer się skończył, to team przyjaźń też. Prawda?
No nie, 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 no w sumie nie.
Bo jest przyjacielem.
Nie no, bo dalej nas jest trójka, jak dealer się skończył.
E, a no, w sumie racja.
Jest, jest, jestem ja i M W K. Trójka.
No i, i czoklet.
Nie, ja, raz, M W K, dwa. Dobra.
A ten. No ale M W K uczy i tuczy, więc można powiedzieć, że jest za dwie osoby, nie?
No to mówię.
A, no dobra. To ten. No racja. Nie, nieważne, nie wnikajmy.
Dobrze, że on nie, dobrze, że on nie ogląda naszych filmów w sumie.
Czemu? To było niemiłe? On sam tak mówi cały czas.
A, no, no faktycznie.
No. On, on ten, on, on jest sam dla siebie najbardziej niemiły.
On się tym chwali, stary. On się, on się, on się tym, on się tym chwali.
No.
O, dzieciaczki.
No, kurde, ale...
O nie! To spadł na moich oczach!
Co? Spadł?
Tak, przepaść.
Do lawy? A gdzie tu jest przepaść, ej?
Nie.
My...
Są takie drzwiczki w domku strachów i tamten.
Gdzie jest domek strachów?
I tam nie wolno wchodzić. No tak sobie to nazwałem domek strachów, no.
Czekaj, widzę karuzelę.
To jest Haunted Manor. I to się nazywa Fun for All Ages.
Czekaj, widzę wulkan.
A, czyli tutaj się można bawić w każdym wieku.
A, no to fajnie. Widzę wulkan, tutaj widzę jakiegoś typa, który chyba jest mordercą.
A, no to spoko.
Eee...
Który to?
Nie, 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 tak naprawdę to nie, bo mnie nie zabił jednak. Chyba że to on? Nie, on jest detektywem.
Tylko się dobrze maskuje.
Kurde, ja się boję, że, że umrę, bo tutaj jest Steve, a Steve zawsze jest mordercą, wiesz? To jest pierwsza zasada murderera.
A. Jezu, jaki rasista.
Co?
Bo co, bo ktoś nie ma skina, to od razu morderca?
<laughs> No rzeczywiście, prawdziwy rasizm. <laughs> Ej, czemu nikt nie umiera jakoś?
Pięć złota już mam.
O, Doknes, pewnie ty jesteś mordercą, dlatego.
No, niezbyt. Ty coś, ty coś jak podejrzanie zachowujesz.
E. Tak, tak, no.
To znaczy tak biegasz i nikt nie ginie w tym czasie, zauważyłem to.
Nie martw, nie martw się, Doknes, no. Faktycznie.
Teraz dziwnie sam zacząłeś biegać, jakbyś sobie mnie obrał za cel.
No. Tak. Jak tylko będę miał miecz, to, to cię zabiję.
Ale to możesz mnie zostawić, Tritsus?
Nie, do, Doknes, ja jestem mordercą, uciekaj! Masz dwie sekundy.
A!
Masz dwie sekundy. A, dobra, żartuję.
Raz, dwa!
Chciałem zrobić znowu koniec Doknesa. <laughs>
Kurde, jeszcze tylko jedno złoto. Oj, złoto. Daj mi moje złoto.
A ja jeszcze cztery. O, tutaj jest jedno. Moje! Steve, nie, nie, nie próbuj nawet, nie.
Ej, ten w koszulce myśli, że jestem mordercą, bo, bo przede mną uciekał.
Tak? Ej, wszyscy mają łuki w ogóle. Morderca tutaj chyba nie ma szans.
Ktokolwiek jest mordercą...
Czemu on zabiera sztabki, jak ma łuk?
No...
O!
Ale morderca teraz się wycwanił?
K- kto, kto jest mordercą? Bo dwie osoby, stary, padły, słyszałeś?
Nie wiem.
I to w tym samym momencie.
No, z grubej rury pocisnął.
O, chyba wiem! A nie. Dobra.
Nie, to nie, bo on się bał nas właśnie.
A, no dobra. No to może się bał, że mamy łuki i że...
Sasza była mordercą.
Sasza? Ty.
Sasza.
A, no dobra, nie, nie widzę. Okej.
Dlatego taka wolna była.
Okay.
Bo to dziewczyna.
Dobra. Dlatego jest wolna? Dziewczyny nie umieją zabijać niby?
Nie no, zwykle, zwykle są zajęte.
Przepraszam bardzo, Doknes. Moja dziewczyna mnie chce zabić.
O, twoje...
<laughs>
Jest, jestem detektywem. Halo, detektyw Doknes, zgłasza.
Tak to będę z tobą ten chodził teraz.
Nie, bo ty jesteś mordercą.
No, nie, to jest pierwsza zasada Minecrafta. Tritsus nigdy nie jest mordercą. Widzowie o tym wiedzą. Bo jestem dobrym człowiekiem.
W sensie jakiś stereotyp z jeżami, że co, że jeże są zbyt miłe zwierzątka?
Że jeże tylko ktoś zabija, a nie ten. A nie jeże kogoś.
No, jeże są cały czas rozjeżdżane przez samochody.
I podpalane. I tak dalej. To jest bardzo przykre, Doknes, dla mnie na przykład. Czekaj, gdzie... O! Mam dwie sztabki. Ja cię zastrzelę, wiesz?
No, ja mam łuk.
Ej, dawaj zrobimy tak. Będzie biegł morderca i będzie chciał cię zabić i ty będziesz chciał go zabić, a ja zabiję wtedy ciebie. I umożliwię mordercy wygranie gry.
Ta, ta, różo, ta różowa, coś się wydaje taka niepokojąca.
Jaka różowa?
A ca cały czas za mną biega.
<gasps>
Kto umarł? Gdzie umarł? Gdzie umarł?
No właśnie nie wiem. O, chwila, to chyba tu, to chyba...
To nie tu. Detektyw Doknes!
On się czaił na mnie, czy po prostu... Ta różowa? Nie, nie, ta różowa chyba nie jest.
Ta różowa to nie. A to może ten tybek w gaciach, bo on coś taki podejrzany się wydaje bardzo.
Ten w gaciach? O kurde.
Nie, to nie, to nie jest, nie, to nie jest ten w gaciach. <gasps> Ej, to jest ten, co ma Musical.ly! Ten stary, y... Pischello.
Co?
O nie, nie trafiłem sobie go!
Piskello jest mordercą? O, widzę, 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 widzę!
No.
Ja nie chcę umrzeć, Doknes. Dobra, mam sztabkę.
Gonię go, gonię go, gonię go, stary.
A gdzie on ucieka? Czekaj, ja mam stary, będę miał łuk zaraz, zaraz go zabiję.
Kurde, prawie go trafiłem, no.
Serio? Dwa razy już chybiłeś?
Trzy.
<laughs> Niezły Minecrafter z siebie. O!
Jest!
Zabiłeś go, Doknes?
Tak.
O!
Dostał strzałą w tyłek.
O kurde, Steve tutaj leży. Uuu. Ktoś zebrał niezłe krwawe żniwo, Doknes. <laughs>
Fa- farmer na roli.
Ba, inspektor Tritsus. Ty, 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 ty.
tu, tu.
A co, już jesteś detektywem?
Tak, już przed losowaniem się dowiedziałem, że na pewno jestem detektywem, więc to całkiem spoko. No nie, znów innocent. Ej, pewnie ty jesteś teraz mordercą.
Nie, jestem innocentem.
Ta, na pewno.
No jestem innocentem, no. To musisz najpierw...
No ale jak to jest, że wy macie youtubera i trzydzieści procent szansy, a nigdy nie jesteście merdererere?
No nie, no ja różnie jest. Raz masz dziesięć, raz masz osiemnaście, raz masz trzydzieści.
No ale...
Zale... Jak byłeś już raz mordercą, to na drugiej rundzie masz mniej szans.
No wiem, ale nie byłeś mordercą.
A im dłużej nie... No nie byłem, no.
<gasps> Tu jest morderca!
No ale dalej.
To jest ta chińska taka... E, Shibuyao.
O, Shibuyao. O, jak ty to ładnie powiedziałeś. <laughs> O nie.
O nie, o nie, o nie, o, o nie, o nie.
Detektyw na górze umarł?
Tak, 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 tak. E, uciekam.
I biegnę po łuk, biegnę po łuk.
A gdzie jest łuk? Dobra.
Mam go, mam go. Czekaj, trzy, dwa, jeden. Łup!
Masz łuk?
O, zabiłem ją!
O! Nice, Doknes! Jesteś najlepszy w Merderere, wiesz?
Akurat tak sobie biegała przede mną. No, ja wiem, ja wiem.
No. Ej, dawaj, Doknes, teraz ty bądź mordercą, bo ja bym chciał rundę taką, co ty będziesz ten.
Dobra. Po, spoko, stary.
Dobra, dzięki.
A, żeby mu znać w tytule, Doknes jest mordercą, tak?
Nie.
<laughs>
I tak będzie tytuł Doknes jest skończony. Nie, to koniec Doknesa.
O nie.
<laughs> To najlepszy tytuł.
No znowu innocent. Sorry, że się zawiodłem.
Ja, no ja też znowu innocent. Ale w następnej rundzie będziesz mordercą. Jak nie, to, to kurde, to koniec odcinków z, z ten, z Doknesem.
To koniec odcinków z Murder. Z YouTube'a w ogóle.
A właśnie, zamykam kanał wtedy i to koniec Tritsusa wtedy będzie.
Zamykam kanał.
<laughs> Więc Doknes, obyś był w następnej rundzie mordercą, bo inaczej oby, obydwaj zamykamy kanały.
Nie! Ja nie!
Tak, ty też, musisz zamknąć Doknes.
Ale ja nie chcę.
No bo samemu będzie smutno zamykać. Bądź przyjacielem.
To na pewno nie Steve.
Tak? O.
Na pewno nie ten czerwonym. Na pewno nie Murzyn.
Okej. Eee. O kur...
<gasps> To jest ten taki derp, czekaj.
O, widzę, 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 widziałem go.
Yy, Parasiticus.
On jest w tym pokoju cały czas, nie? A!
No.
Goni mnie, goni mnie, goni mnie, goni mnie, goni mnie, goni mnie, goni mnie.
<coughs> Co to?
Parazytikus mnie goni. O nie, merderere, merderere.
Nie, nie goni cię.
A, no wiem, ale gonił mnie przez chwilkę.
A.
A, o kurde.
Jezu, tyle szumu robisz?
Ty, gdzie on może być, stary, teraz? Nie, to nie jest ten.
Nie wiem. Mam, wiem tylko, że mam pięć złota. Się boję.
O, ktoś zginął.
O nie, ktoś umarł.
O nie, trzy osoby.
Ktoś umarł, to... Oho. Rasowy morderca.
Czekaj, to tu? Nie, to, to nie tutaj morduję, więc pójdę sobie tutaj. Tutaj zdaje się być bezpiecznie.
Detektyw... O kurde, ile tu jest ciał w jednym miejscu.
Gdzie?
Detektyw nadal żyje.
O!
No, ale morderca już nie.
No, no i git. Bardzo dobrze, ale prawie stary mały włos i bym padł. To było bardzo niefajne.
Mhm.
Bardzo. Doknes, nie dław się. Ile masz procent na merdererę?
Sześć.
Serio?
No.
To dziwne strasznie.
Nie wiem, nie wiem o co chodzi.
Ja mam też sześć. I też...
Jestem innocentem.
Ja też jestem innocentem. Nie! Dobra, stary, gramy to, to, tą rundę i jak w następnej w nikim nie będziemy, to kończymy odcinek.
Dobra.
<laughs> Dobra.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, go.
Pyk. E, opsa, opsa. O, dobra.
Walnąłem do kibla klopsa.
Eee, niezły rym, Doknes. Niezłe, niezłe.
No.
O kurde, jak tutaj jest ładnie, nigdy mnie tu nie było. Tu się można ukryć? Nie, beznadziejnie.
Jeżeli ona jest mordercą, weź do niej podejść.
Kto?
Zobaczymy, czy cię zabije. Ona.
Ale kto? Która ona?
Ta dziewczyna.
Ko- co to jest sekret pasaż?
No tutaj za tobą jest.
Za mną?
Poszedłeś stąd właśnie.
E, ta świątynia? O, dobra.
No ona się otworzyła.
To dawaj, chodź do sekret pasaż. Ja jeszcze tutaj nie byłem nigdy. Uuu.
No tam jest zejście na dół, no.
A, po prostu. No to fajnie, Doknes, wiesz? E,
Morderca dalej się nie ujawnił.
no, bez kitu, jakiś słaby jest strasznie koleś. Ja, jako morderca powinien stary mordować, a nie, a nie się opindalać, co nie?
No.
O, tutaj ktoś umarł. Może to ten typ, który jest za mną. No ale jakoś wątpię, żeby on mnie zabił, bo zdaje się słaby. A jestem dobry!
Jestem dobry.
Jestem dobry, gdy jestem z Doknesem w łóżku.
Głodny. O.
Nic, nie, ja nic nie mówiłem.
Jestem głodny.
Jesteś głodny, to ja jestem zły wtedy, stary. Ja wtedy potrafię ten, zjeść kurczaka żywcem. Albo na surowo.
O.
No.
Tak bez litości mocno.
No. Ja nie mam litości. Ja ten. O, co to jest za typ? O co chodzi? Tutaj jakiś pigment w ogóle se skacze, tutaj jakiś typ se skacze. A ja mam łuk. Łuk, Łukasz. Dobra, teraz jestem jak detektyw Doknes. Bo mam łuka.
Aha. Ale w sensie masz łuk detektywa, czy masz łuka z jedną strzałą?
Łuk. Mam łuka z jedną strzałą.
Aha.
No a co, to źle?
Nie, no.
Okej. Ej, kto może być...
Ja się tutaj fajnie schowałem.
Kto może być merderere tutaj, no?
Może ty, Doknes?
Trzeba sprowokować sytuację.
Dobra, dawaj, to ty prowokuj, a ja będę ten patrzył. Co ty na to? O!
Ej, zielony! Zielony jest!
Zielony, dobra. No nie! Masz, Doknes. Ja chciałem. Ja, ja chciałem zabić.
Co, ty do mnie strzeliłeś?
Co? Nie, nie strzeliłem, bo szybko tak do ciebie strzeliłem.
Ty do mnie strzeliłeś? Dobra, teraz gramy ostatnią rundę, ok?
No. No.
No, ok, ok.
No, zobacz, ja teraz będę murdererem. Albo detektywerem.
Okej.
Okej. Dawaj, Doknes. Wysil się, pomy- myśl o tym bardzo mocno.
Myślę. Oj, coś nie pykło.
Eee, co, też jesteś innocentem?
No.
No to stary, gramy to jeszcze, czy już idziemy?
Jak chcesz, no to nie, też możemy iść.
No to dobra, to w takim razie dziękuję wam za uwagę. My ten... Kończymy na razie. Drz.
Cześć.